Elo, elo, siemandero, z tej strony Fan, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmienić numer tagu na wersji mobilnej Discorda, nie używając wersji Nitro. Aby tego dokonać, wchodzimy w Discorda.
Prowadził Tomasz Raczek, Zygmunt Kałużyński.
Klikacie na ikonkę swojego konta, klikacie w moje konto, klikacie w nazwę użytkownika,
Grażyna.
Aloha.
zmieniacie nazwę użytkownika na numer tagu, który jest podany po prawej stronie.
Grażyna Rzadkowska. Proszę bardzo, Michale. Obrazy malarza na wieś.
Na przykład, który ja, który ja mam, to dwa, to dwa zero cztery osiem.
Młodopolski artysta Anton Wesela uczynił kwiaty jednym z głównych motywów swojej twórczości.
Klik, klik, zapisujemy i żeby potwierdzić zmianę, trzeba wpisać hasło.
E, Filip.
Kim był Józef Mehoffer?
Niestety szansa, Michał.
Klikamy zapisz.
E, co jednym z wątków twórczości uczynił Stanisław Wyspiański?
Jak widać, numer tagu zmienił się na trzy pięć osiem pięć.
Tak, proszę, Michale. E, w obrazie malarza Węgierskiego. Jeden z najsłynniejszych obrazów malarza przedstawia dziewczynkę trzymającą w rękach chryzantemy.
Po takim zabiegu zmieniamy nazwę użytkownika na swój.
Filip.
Co namalowała Olga Boznańska?
Tak. I minuta pozostała do końca drugiej rundy. Filip wybiera.
Poproszę młodego malarza Kolarza.
Zapisujecie i potwierdzacie hasłem.
W tym wielkim flamandzkim rodzie malarzy Jan Starszy, aksamitny, szczególnie upodobował sobie kwiaty.
I, i jak widać, numer tagu został pomyślnie zmieniony.
Filip.
Upodobał sobie Bruegel.
Oczywiście. I proszę dalej.
To wszystko, co chciałem pokazać w tym poradniku.
Też w ogrodzie malarza
Zapraszam, zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Do widzenia.
Czaszkę tego zwierzęcia.